Cześć pompomaniacy, witam na kanale Dream Media. Dzisiaj odcinek o ogrzewaniu, o dogrzewaniu łazienki takim grzejnikiem elektrycznym. Wspomnę też o panelach fotowoltaicznych, co zdecydowałem, w jakim kierunku prawdopodobnie będę szedł, no i o zużyciach energii. A Was poproszę o subskrypcję tego kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, bo to bardzo ważne, o komentarz oraz zostawienie łapki w dół albo w górę, to zależy, na jaką zasłużyłem. Więc zapraszam do oglądania i dziękuję za trzy tysiące dziewięćset dziesięć subskrypcji w tym momencie na tym kanale. Dzięki, że jesteście ze mną i zapraszam do oglądania. Zapomniałem dodać, że w opisie pod tym filmem znajdziesz link, który przekieruje Cię na stronę, na którym będziesz mógł kupić zegarek. Bardzo fajny gadżet, my faceci lubimy gadżety, więc zapraszam do zakupu, a teraz do filmu. Cześć pompomaniacy, dzisiaj odcinek o ogrzewaniu domu, a dokładnie o dogrzewaniu domu. Yy, pamiętacie główne zarzuty z tamtego sezonu, że jedna klima nie jest w stanie ogrzać domu? Jakie to były zarzuty? Już Wam przypominam, nie mogę zamykać drzwi do pomieszczeń, bo wtedy powietrze nie może swobodnie się przemieszczać i wędrować, a więc to prawda, nie można zamykać drzwi, yy, czyli to był główny zarzut. Drugim zarzutem było co z łazienką, bo przecież w łazience powinno być cieplej w czasie kąpieli. To też prawda, ta temperatura, jak się zamykało tą łazienkę, oczywiście spadała, ale jeżeli się kąpiecie, to wiadomo, robi się wtedy cieplej, ale był to jakiś dyskomfort. Dwa stopnie różnicy jest odczuwalne, jak się wyjdzie spod prysznica, a więc staram się w tym sezonie odpowiedzieć na Wasze pytania i jak zaradzić temu, żeby w łazience mieć ciepło, żeby ręczniki były suche, a nie wydać więcej niż pięćdziesiąt złotych. Czy jest taka możliwość? Oczywiście, że jest. Wystarczy poszukać takiego oto grzejnika. Grzejnika elektrycznego. Oczywiście na prąd, bo jak wiecie, na tym kanale mówimy o prądzie. I teraz tak, ten grzejnik kosztował czterdzieści dziewięć złotych, ale był w promocji. Normalna jego cena to jest chyba dwieście czterdzieści i myślę, że podobne grzejniki, nie wiem czy tej samej firmy, znajdziecie na Allegro albo w marketach budowlanych. I jak widzicie, to jest takie urządzonko. Dość ma fajną, fikuśną obudowę, taką pozaokrąglaną, nie jest jakieś kanciaste. Tak naprawdę farelka, tutaj z tyłu to widać, tutaj jest wentylator, to jest odstawione od ściany, ponieważ jest to urządzenie, które wisi na ścianie w takiej pozycji. Do tego urządzenia w zestawie jest drabinka, na której wiesza się ręczniki i muszę Wam powiedzieć, że jest to urządzenie ze mną od dwóch tygodni bitych i naprawdę w tym, co ma robić, sprawdza się bardzo dobrze. Mogę tutaj śmiało już wydać opinię, że ja polecam. Oczywiście jest tutaj jeden minus, a dokładnie Ten wentylator, czyli coś, co odpowiada za to, że macie bardzo szybko ciepło w tej łazience i coś, za co, za co odpowiada za suszenie ręczników, niestety wydaje dźwięk, a więc jeżeli chodzi o głośność, zaraz Wam się postaram to nagrać, no to jest to urządzenie, które słychać. Ale nie na tyle głośno i to urządzenie też nie działa ciągle, tylko działa zadaniowo. Ustawiacie mu tutaj temperaturę. Tutaj między innymi jeden z guzików to jest guzik, który jest odpowiedzialny za zwiększanie, drugi za zmniejszanie temperatury i możecie tutaj ustawić tą temperaturę w zakresie osiemnaście do trzydziestu stopni. Ja sobie ustawiłem na dwadzieścia cztery i w momencie, kiedy podepniecie to pod zasilanie do gniazdka, czyli montaż tego urządzenia trwa dosłownie tam, słuchajcie, trzydzieści sekund, tak? O, proszę bardzo. Jeden wkręt u góry i dosłownie dwa takie blokujące tutaj, ale jak nie chcecie, to nie musicie. Po trzydziestu sekundach macie dodatkowe albo główne ogrzewanie waszej łazienki zamontowane. Urządzenie bardzo fajnie i sprawnie nagrzewa pomieszczenie. U mnie łazienka to jest w okolicach ośmiu metrów kwadratowych i powiem Wam szczerze, że podniesienie temperatury w tej łazience przez tą farelkę, grzejnik, oficjalnie jest to grzejnik, nie farelka. Ja bym może nawet, nawet mówił dmuchawa, no bo jednak dmucha ciepłym powietrzem, zajmuje temu urządzeniu maksymalnie trzy minuty, po czym ono się wyłącza, ma one wbudowany czujnik, a więc w momencie, kiedy osiągnie zadaną temperaturę w pomieszczeniu, to się po prostu wyłącza i przechodzi w stan czuwania i w tym czuwaniu, tak jak te grzejniki za mną elektryczne pilnują, żeby ta temperatura zadana była cały czas utrzymywana. One w tym momencie oczywiście nie działają, ponieważ klimatyzacja świetnie ogrzewa. W tym okresie przejściowym nie ma różnic temperatury, więc one nawet się nie włączają, bo nie ma takiej potrzeby. Ale ta farelka yy, no, działa bardzo fajnie i powiem tak, jeżeli chodzi o suszenie ręczników, świetna sprawa. Yy, zaraz Wam to pokażę na ścianie, jak to wygląda po zamontowaniu. Szybkość montażu, tak jak mówię, no to jest dosłownie tam minuta, tak? Yy, trudność montażu zerowa. Jeżeli potraficie wkręcić wkrętę, jesteście bohaterami we własnym domu, zamontowaliście żonie, dziewczynie albo kochance idealne ogrzewanie. Yy, teraz tak, zużycia energii przez to urządzenie to jest yy, podczas pracy tysiąc osiemset pięćdziesiąt watów, ale od razu zaznaczę, to nie jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt watów, które jest używane ciągle podczas pracy, ponieważ urządzenie działa w specyficzny sposób. Przez yy, trzy sekundy grzeje pełną mocą tysiąc osiemset pięćdziesiąt watów, potem przez trzy sekundy zmniejsza tą moc na siedemset pięćdziesiąt. Prawdopodobnie chodzi o to, żeby się nie przegrzało, żeby mogło pracować po prostu wydajniej, tak, no, zabezpieczenie, tak, żeby się nie spaliło prawdopodobnie. No i teraz tak, utrzymuje temperaturę w pomieszczeniu zadaną, super, nie ma z tym problemu żadnego, suszy ręczniki, super. Więc jak na razie po pierwszych dwóch tygodniach użytkowania ja wydaję bardzo pozytywną opinię. Co do kosztów, tak jak mówiłem, czterdzieści dziewięć złotych w promocji, poza promocją w okolicach dwieście złotych, a więc y, bardzo fajna cena, szybkość, wygląd też jak dla mnie w porządku. Y, urządzenie, tak mówię, montujecie w pozycji wiszącej na ścianie i one sobie po prostu Zapominacie o nim, tak? Podpinacie do gniazdka. Yy, oczywiście te urządzenie od pierwszego października będzie specjalnie dla Was podpięte przez yy, gniazdko inteligentne i będę Wam pokazywał yy, realne zużycia prądu przez ten grzejnik. Yy, czyli do normalnego kosztu ogrzewania domu dojdzie nam koszt podgrzewania łazienki, ale teraz zaznaczam, pamiętajcie, ja mam cały czas te drzwi do tej łazienki otwarte, więc to w dalszym ciągu klimatyzacja będzie numerem jeden i ona będzie te zużycia prądu nam generowała największe, a te urządzenie ma tylko podnieść tą temperaturę wtedy, kiedy ja sobie tego życzę. Znaczy u mnie jest ustawione na dwadzieścia cztery stopnie i ma takiej temperatury w tej łazience pilnować. Dla przykładu dzisiaj mamy w okolicy piętnastu stopni na dworze. Te urządzenie, z tego co zauważyłem, włączyło się dwa razy od samego rana. Mamy teraz gdzieś w okolicy godziny siedemnasta, więc myślę, że dwa razy po trzy minuty to nie są żadne duże koszty, które mogłyby wpłynąć na yy, rachunek końcowy. A rachunek końcowy będzie zaskakujący, ponieważ w tym momencie mamy dziesięć miesięcy z pompą ciepła i dziesięć miesięcy podpięte pod licznik jest pod tą pompę. Kontroluję te zużycia, a więc za dwa miesiące pełny obraz tego, ile pompa ciepła zużyła energii elektrycznej do ogrzewania stu sześćdziesięciometrowego domu oraz chłodzenia tego domu w okresie letnim. A więc myślę, że na ten film większość z Was czeka i wtedy zobaczycie, jakie są prawdziwe, realne koszty ogrzewania stu sześćdziesięciometrowego domu, przeliczając to przez podlicznik, a więc po prostu stuprocentowa pewność. Przeliczymy to po kosztach wtedy kilowatogodziny. Jak wiecie, u mnie w poprzednim filmie Wam mówiłem, ten koszt to jest zero przecinek czterdzieści pięć grosza uśredniony, a więc no, te koszty nie są wcale wysokie, a wręcz bym powiedział, że jak dla mnie niskie. Więc ja jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało w okresie zimowym, ale o tym w następnych filmach. I teraz jeszcze jedna rzecz, a dokładnie w poprzednim filmie wspomniałem, że zastanawiam się nad fotowoltaiką. Zadałem Wam pytanie, co polecacie? Czy to ma być fotowoltaika podpięta pod y, sieć, czyli z programu Prosument, czy off-grid. Y, I na ten moment, y, po tym, co do mnie napisaliście, co wiele osób dzwoniło w tej sprawie y, i po rozmowie z kilkoma firmami, no muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo bliski off-gridu, a dokładnie powerbanku, ale o tym w następnych filmach. Mam nadzieję, że uda się zrealizować ten pomysł i w tym domu pojawi się nieduży powerbank w normalnych, racjonalnych pieniądzach, ale o tym oczywiście w następnych filmach, a więc oglądajcie. A teraz montujemy to na ścianie, pokażę Wam, jak głośne jest to urządzenie I opowiem Wam o odczuciach podczas pracy, pokażę Wam ten wyświetlacz, jak wygląda. Żadna rewelacja, słuchajcie, to ma spełniać swoje zadanie i uważam, że spełnia go w stu procentach. Na ten moment po czternastu dniach wydaje ocenę bardzo pozytywną i pamiętajcie, czterdzieści dziewięć złotych, czyli koszty inwestycji zerowe. Jak dla mnie, no śmieszne wręcz. Oczywiście poza promocją to było jakieś dwie stówki, no tak mówię, udało się to wyrwać w promocji, świetnie, trzeba polować na takie promocje, a urządzenie naprawdę jest warte nawet tych swoich dwustu złotych, a więc oglądamy dalej. Ciach, po włączeniu, ee, słuchajcie, to jest tak, ustawione jest w tym momencie, nie wiem czy to będzie widać, na dwadzieścia cztery i pół stopnia. Oczywiście możecie tą temperaturę zmniejszać, zwiększać co pół stopnia i jak słyszycie, no słychać te urządzenie, a więc e, do łazienki jak najbardziej jest fajna opcja, żeby go zastosować, ale no nie nadaje się do żadnego innego pomieszczenia. O, jak widzicie, już temperatura, czujnik sobie przeanalizował, zmniejszyłem na dwadzieścia jeden i, i od razu ta temperatura spadła. I teraz tak, grzejnik jest w tym momencie podłączony tak na szybko, normalnie do gniazdka. Można to oczywiście zamontować dużo ładniej, żeby nie było tego przewodu widać, ale tak mówię, jest to dla mnie test tego urządzenia. Chociaż myślę, że przy tych dwóch tygodniach, kiedy one tutaj się już znajduje, jeżeli chodzi o formę suszenia ręczników, no to sprawdziło się bardzo dobrze i na pewno u mnie zostanie na stałe. Po remoncie łazienki yy, znajdzie swoje miejsce też w tej łazience ten grzejnik. A plus tego grzejnika jest taki, że możecie sobie ustawić nawet temperaturę trzydziestu stopni i to jest fajne, że jeżeli chcecie się wykąpać, to ustawiacie sobie na przykład tam trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, no wi-, wiadomo, każdy woli inną temperaturę i można podgrzać te pomieszczenie bardzo szybko. No wiecie, z farelką każdy z Was miał do czynienia, a więc te, te powietrze tutaj bardzo szybko robi się ciepło w tej łazience. A jeżeli ustawicie to na żądaną temperaturę i u nas jest ustawione na dwadzieścia cztery normalnie od tych dwóch tygodni i ten grzejniczek dogrzewa nam te pomieszczenie i robi to bardzo sprawnie, szybciutko. Nie pracuje dłużej niż tam powiedzmy półtorej minuty, no bo też łazienka nie jest jakaś ogromnie wielka, a więc nie ma potrzeby. Zobaczcie, już znowu się wyłączy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten test grzejnika. Pierwsze dwa tygodnie za nim, zobaczymy, jak on się będzie sprawował dalej. W opisie filmu znajdziecie link. Jak w niego klikniecie, to będziecie mogli kupić bardzo fajny męski zegarek w fajnej cenie, więc polecam kliknąć te ogłoszenie, a nuż przyda Wam się fajna zabaweczka. Faceci lubią gadżety, a więc polecam ten zegareczek. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, cześć!